Od kilku dni na ulicy Legionów Polskich, na której właśnie jestem, trwają prace związane, trwają jakieś tam prace kanalizacyjne na tejże drodze, co powoduje, że nie mamy tutaj w zasadzie kierunku od Alei Róż w stronę Mydlic. W zasadzie jedyny kierunek, jaki tutaj jest, to od Mydlic do Alei Róż, aczkolwiek jak widać, jakieś zagubione pojazdy się nam tutaj pod prąd trafiają. Do dyspozycji, jak widzimy, tylko jeden pas ruchu. Oczywiście tutaj od stacji możemy pojechać chyba z powrotem, aczkolwiek tego pewny nie jestem, natomiast tak mi się wydaje. Natomiast generalnie ja tutaj jestem bardzo ciekawy, jak wygląda sytuacja na końcu, już na samym skrzyżowaniu Legionów Polskich i, i Alei, i Alei Róż. Chciałbym pojechać w lewo, a więc w kierunku Redenu. Czy będę miał taką możliwość? Powiem szczerze, tego nie wiem. Na razie nie widzę tutaj żadnego żółtego oznakowania, które by, które by mi pozwalało dojechać do sygnalizatora zezwalającego na jazdę w lewo na tym skrzyżowaniu. A widzę, że tutaj jakaś maszyna stoi. Jest jakiś wykop. No, tu by się przydała tak naprawdę żółta linia, żeby po ciągłej nie jeździć. Aczkolwiek sygnalizacja działa, więc myślę, że możemy przyjąć, że ten lewoskręt tutaj faktycznie funkcjonuje. Aczkolwiek powiem szczerze, gdyby mi tutaj przyszło jechać na egzaminie, nie pojechałbym w lewo. Na ciągłej linii, bez żółtej linii przerywanej nie zmieniłbym pasa. I w lewo w kierunku Redenu nie pojechał.